Siemano mordeczki, Pasza siedem. Tak na wstępie tego filmu chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli nie subujesz kanału, możesz zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, tak sto łapek myślę i kolejny filmik na kanale. E, jeżeli zasubujesz kanał, znajdziesz się tutaj w ostatnich pięciu subujących, więc warto. No, a ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, mordera już wystartowała, tutaj sobie buduję łóżko na szybkości, kupuję też wełnę, żeby dobudować się na diamenty. Czekajcie, kogo tu mamy? Aqua jest, Aqua jest, jest. O nie, gramy z właścicielem serwera, nie? Gramy przeciwko właścicielowi serwera, a Mateusz jest, ko jest koło nas, więc będzie trudno. Dobra, le lecimy na Mateusza, nie? Lecimy na Mateusza, zobaczymy, kto wyjdzie. Ja tutaj się szybko buduję. Aqua jest Mateusz, to jest właściciel serwera, nie? Fokus na właściciela serwera, no dobra, zobaczymy, czy wyjdzie nam go pokonać. Dobra, szybkie budowanie się. Szybkie budowanie się, zobaczymy, czy nam się uda. Może nam się uda, ale on ma chyba awka, on ma chyba awka. Dobra, buduję się tutaj, szybko, szybko. Pyk, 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 pyk. Dobra, wyszedł z gry, wyszedł z gry, właściciel wyszedł. No nie, serio, już bym go zniszczył i wyszedł z gry, no to nieźle, nieźle. No ale możemy powiedzieć, że graliśmy przeciwko, e, przeciwko właścicielowi serwera, więc spoko. Dobra, tutaj mm, kupuję sobie ulepszenia. Kupuję sobie ulepszenia i idziemy niszczyć. Idziemy niszczyć sobie jeszcze żółtego. Dobra, budujemy się do żółtego. Dobra, idziemy właśnie do żółtego, żółty chyba nas nie widzi. Ale ma ulepszoną zbrojkę. Dobra, zabity, zabity i teraz niszczymy mu łóżko, niszczymy łóżko, uda się go zabić? Uda się, dobra, po łóżku. Po łóżku i teraz na klepę gościa, teraz go na klepę. Teraz go na klepę, zobaczymy, czy uda się nam e, wygrać, znaczy wygrać, czy uda się nam go zabić, czy nie. Dobra, udało się, na luzie, na luzie. Dobra, żółtego już nie ma, kto tam jeszcze jest. Ej, już mało teamów w sumie, zostały tylko... A dobra, Ola spadła w przepaść, myślałem, że wyszła. Zostały tylko trzy teamy, no dobra, to tutaj się ulepszam i idę na kolejny team. Dobra, dobudowujemy się tutaj do białego, idziemy też białego zniszczyć, bo mamy blisko. Myślę, że T N T jakoś podsadzimy mu pod ba- yy, na łóżko. Dobra, mam nadzieję, że się uda go zabić. Dobra, tutaj też widzę, że się buduje, spoko, my tutaj mamy dużo wełny, więc nam powinno starczyć. No dużo, znaczy malutko, bo czternaście już tylko. No ale spoko, chyba powinno syknąć. Dobra, skoczymy tutaj na dach, skoczymy tutaj na dach. Yy, I wiecie co zrobimy? Mam pomysł, mam pomysł na gościa. On się tego też pewnie nie będzie spodziewał. Ale mam pomysł, żeby wejść na tą wieżę, nie? Mam pomysł, żeby wejść na tą wieżę. Czekajcie, może tutaj budować? Można, fajnie, fajnie. Dobra, tutaj, tutaj, pyk. Czekajcie, mogę tu skoczyć? Mogę, dobra. I teraz patrzcie, tędy i tędy i pójdę mu rozwalę łóżko, nie? Znaczy T N T pod, podstawiam, nie będzie się tego kompletnie spodziewał. Czekajcie, czy T N T e, dosięgnie, nie? Czy T N T dosięgnie łóżka? Nie dosięgło. Kurczę, lipa, dobra, ale mamy siekierę, więc... Ej, on wyszedł z serwera, serio?
Biały wyszedł z serwera, a ja, a ja chciałem go <laughs> zabić, nie? Co za goście, co za goście. Serio, nie lubię takiego czegoś, że jak ja chcę kogoś zabić, to akurat wychodzi z serwera, to jest słabe. No dobra, no to lecimy jeszcze na szarego albo na zielonego. Zielony jest tam, a szary nie wiem gdzie jest, dobra. Patrzcie w ogóle, my, my już prawie przeszliśmy pół areny, nie? Pół areny, od tamtego, tutaj i tutaj, nie? I rozwaliliśmy prawie wszystkich. No ale dobra, tutaj też jest zabudowany diamentu, więc spoko. I chyba pójdziemy sobie właśnie tutaj do tego, do różowego i pójdziemy od różowego do, do zielonego. Dobra, to tutaj się buduje. Dobra, już jestem koło zielonego blisko. On chyba nawet nie wie, że ja tutaj e, jestem u jego sąsiada. Dobra, myślę, żeby kupić też więcej T N T, bo widzicie, jak on, widzieliście, jak on miał obudowaną bazę dobrze, więc będzie trudno. O kurczę, czego ja kupiłem ulepszenie zbroi, a nie kupiłem prota. Znaczy ostrości na mieczek. No to lipa, lipa. Źle zrobiłem. O kurczę, ma, nawet ma szkło. No dobra, będzie trudno, ale mam nadzieję, że jakoś się uda. Czekajcie, miałem takie zwidy, że ktoś tutaj do nas idzie, ale jednak nie. O, kupimy sobie łuk jeszcze, kupimy sobie łuk, bo nas stać, czemu nie? Kupimy łuk i lecimy na gościa, lecimy na gościa, czekajcie, tutaj sobie uporządkuję to ładnie, bo nie lubię mieć bałaganu w ekwipunku, więc tutaj patrzcie, pyk, pyk, pyk. O, wiem, fireballa kupimy, fireballa mi się fajnie strzela, więc spoko. No i dobra, lecimy, lecimy na niego. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie tutaj, z łuku go. Aj, nie trafiłem, serio? Nie trafiłem go z łuku, ale on nawet nie wie, że ja tutaj jestem, nie? On nie wie, że ja tu jestem, to my zrobimy coś takiego, że pójdziemy tutaj, on nawet nie będzie wiedział, że my tam jesteśmy. On se idzie niech na środek, albo nie, dobra, trafię go. Dobra, nie ma go. <laughs> Nie ma Ola, Ola, Ola jakoś nie udało ci się zbudować, no ale spoko. Znaczy spoko, dla mnie spoko, dla nich pewnie nie. Dobra, tutaj się buduje, mam nadzieję, że uda się nam, uda się nam jakoś się zniszczyć. Czekajcie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ona zaraz pewnie będzie tu szła, a my już szutujemy z łuku, nie? Szutujemy z łuku. Albo wiem, co zrobimy, patrzcie, fireballami. Rozwalimy jej wyro. <laughs> Ona teraz nie wie, co się dzieje, nie? Taką pewnie ma rozkminę. Czekajcie, żeby ona nas zaraz fireballem nie, nie trafiła, nie? Bo wtedy lipa. No i mówiłem, właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem, że ona nas fireballem trafiła. No i lipa, dobra, spróbujemy jeszcze raz ją zniszczyć. O, patrzcie, w ogóle tu jest szary, nie? Ja teraz zobaczyłem, że tu jest szary. On chciał nas zniszczyć, on chciał nas zniszczyć, ale mu się nie udało, wełny mu pewnie zabrakło, serio. No dobra, to lecimy na szarego, nie mamy wyboru. Bo jak my go nie zniszczymy, to on zniszczy nas. Czekajcie, trafię go. A, nie trafiłem go, nie, fuksa miał, czekajcie. On już nas widzi, on już nas widzi, my też go widzimy, więc, więc spoko. On, co on ma tam? A myślałem, dobra, myślałem, że ma fireballa, a jednak nie, ale jednak mi, mm, wydawało mi się.
Czekajcie, co on tu kombinuje? Co on tu kombinuje? Nie wiem. Zabudował się, serio? Gościu, serio się zabudowałeś? Aż tak się boisz? Czekajcie, ja mam w ogóle zbroję. Mam zbroję, fajnie. Aż tak się, gościu, boisz? No co ty? Ela, z łuku załatwiony. Dobra, czekajcie, teraz idziemy go zniszczyć. Co, nie mogę tu budować? Nie mogę tu budować, lol. Dobra, idziemy, idziemy. Wiecie, co zrobimy? Zrobimy mu pranka. Zrobimy mu pranka, fireballami mu łóżko rozwalimy, nie? Fireballami, pyk, i nie będzie łóżeczka. Obsydian ma, serio? Co? Ma obsydian, o nie, najgorzej. Ma obsydian, nie wiedziałem, że on ma obsydian, nie? Tak już bym go zniszczył. Dobra, to ja muszę się jednak wrócić do bazy, bo nie mam kilofu żadnego. O nie, najgorzej, najgorzej, że ma obsydian. No dobra, wracamy się do bazy i kupujemy sobie kilof, bo nie mam. Dobra, ulepszymy sobie tutaj jeszcze y, mieczyk i zbrojkę, bo wiecie, to też jest ważne. I kupujemy sobie kilof najlepszy. Najlepszy kilof. Więcej strzał, bo też nie mam. I fireballa w sumie jednego mogę jeszcze kupić. Idziemy, idziemy na gościa. Dobra, on też już tu, też już tu idzie. Też już idzie. O, co ty, gościu, kombinujesz? Znowu ze, cię zestrzelę z łuku, więc tutaj nie kombinuj. Co ty się tam zabudowałeś? Serio? Co ty tutaj chcesz? Gościu. Gościu, nie masz szans. Nie masz szans. Patrzcie, jaki, jaki się zabudował, nie? Dobra, co się będę z nim bawił? Idziemy na klepę z nim. Idziemy z nim na klepę, nie będziemy się z nim bawić, nie? Nie będziemy się z nim bawić, sklepany. I elo, i elo. Dobra, czekajcie, teraz tutaj go jakoś zabić trzeba. Trzeba tu go jakoś zabić. Tylko jak zrobić to, bo ja mam mało H P, musimy się od zregenerować. Dobra, spróbujemy. Patrzcie, już sobie kupił mieczyk, sobie kupił mieczyk, więc lipa. Lipa, lipa. No dawaj, gościu. Patrzcie, co za noob. Zbudował się do góry, zbudował się do góry, a jego strzela i straci dużo H P, nie? Straci dużo H P, więc to jest bez sensu totalnie. No ale dobra, nie myśli trochę, widzę, gościu. Nie myśli. Elo, po tobie, gościu, już chciał skakać, już chciał skakać, ale mu się nie udało coś chyba. Elo, zabity, zabity, serio, gościu, zabity zostałeś. Łóżko twoje niszczę, nie? Dam radę? Elo, po łóżku, elo, gościu, wyginasz z areny, siema. Ale niestety nas zabił, ale nie ma łóżka już, nie ma łóżka. Szary zniszczony, został jeszcze tylko zielony. Dobra, idziemy go kończyć, idziemy go kończyć gościa, bo nie będziemy się z nim bawić już, nie? Nie będziemy się z nim bawić. Dobra, gdzie on jest?
Dobra, jesteśmy u szarego, sklepiemy go, prób-, spróbujemy go sklepać. A dobra, uciekł, uciekł na środek, o nie. Czemu on uciekł? Coś się boisz, bo co, łóżka nie masz, mordo. Nie uciekaj, nie uciekaj, bo to jest słabe. Słabe z twojej strony. To znaczy to, że się boisz, więc ciebie trzeba tutaj skończyć. Wow, czy on ma takie lagi, czy ja mam takie lagi? To on ma takie lagi. Lol, jakie on ma lagi, nie? Nie wiem. Dobra, zabity, ale miał lagi, co? Tak kurczę, chodził raz po raz. Nie wiadomo kiedy zrobił krok. Dobra, zbieramy emeraldy, idziemy się ulepszyć i idziemy zniszczyć zieloną i wygrana arena w sumie chyba. Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że taka będzie. Dobra, lecimy się ulepszyć. Kupimy chyba sobie łuk, wiecie? Kupimy sobie łuk i, i idziemy zniszczyć tą zieloną. Olu. Jak ona? Ola. To jest ona. No, to Ola, sorry, ale muszę cię zniszczyć niestety, sorki. Dobra, kupuję sobie tutaj, wiecie co sobie kupię? Kupię sobie zbroję. Kupię sobie zbroję, to chyba będzie dobre. I kupię sobie e, narzędzia lepsze, bo to też się przyda. Czekajcie, mogę sobie coś ulepszyć jeszcze za ten? Tak, mogę kopacza, spoko. Kopacza i, i kupię T N T i T N T wysadzimy jej bazę, nie? To będzie spoko. O, jeszcze niewidzialność nam wyjdzie, jeszcze niewidzialność. Zaskoczymy ją, zaskoczymy ją niewidzialnością, nie? Nie będzie wiedziała, co się dzieje. O, jeszcze fireball nam wyjdzie, więc wiecie, haul zakupowy Bedwars. <laughs> Dobra, lecimy tą zieloną. Ona jest dobudowana ze środka, tak? No dobra, to lecimy od środka i na nią. Ale w ogóle patrzcie, jak, ona, jak, jak ona obudowała bazę, nie? To też jest dobra. No ale dobra, damy sobie jakoś radę. Dobra, pije niewidzialność, ona nas teraz nie widziała nawet. Ona chyba nas teraz nie widziała, ale my jej niszczymy łóżko, nie? My jej niszczymy łóżko, nie widziała nas. Czy nas widziała? Nie wiem teraz. Czy nas widziała, czy nas nie widziała? Totalnie tego nie wiem, ale nie ma, ale wiem, że nie ma łóżka. Wiem, że nie ma łóżka i ona tu spadła, ona się nie może tu wydostać, nie? O nie, serio, jaki ze mnie noob, zabudowałam się. O nie, no dobra, idziemy jeszcze raz na nią. Co ja zrobiłem, nie? Co ja zrobiłem? Dobra, jeszcze raz idziemy ją skończyć, ale ona chyba nawet nie ma wełny jak się wydostać, więc kurczę, ona już jest skończona, nie? Ona już jest skończona. Wiem, też kupię sobie na nią ten, też kupię sobie na nią yy, golemy, więc nie będę, nie będę gorszy od niej. Golemy i kupię sobie też refy, kupię sobie refy, ale dobre jest to, że już nie ma łóżka, nie? To jest spoko opcja. Dobra, lecimy jeszcze raz ją rozwalić. O kurczę, ma łuk, ma łuk. O nie, najgorzej, ma łuk. Nie wiem co teraz zrobić, nie wiem co teraz zrobić, bo kurczę, nie mam szans, bo ja nie mam łuku, nie? To jest najgorsze, że ona sobie kupiła łuk. Też mogę kupić łuk. No ale niestety nie miałem, nie miałem za co. Dobra, gdzie ona jest?
Na niewidzialności chyba jest. Elo, błąd zrobiłaś, błąd zrobiłaś i cię nie ma, i cię nie ma. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Kurczę, gdzie ona była? Nie widziałem, gdzie ona była. Nie miałem jak ją klepać. Nie miałem jak ją klepać, bo jej nie widziałem. No nie, najgorzej, nie udało się jej zabić. Serio, dziewczyna mnie jedzie, dziewczyna mnie jedzie, no tak nie może być. Czekajcie, stać mnie? Nie stać mnie, ja nie mam nic, nie stać mnie na nic, nie? To jest najgorsze, że ona jeszcze ma łuk. Najgorsze jest to, że ona ma jeszcze łuk i z łuku może mnie strzelać, a ja nie mam nic, jestem biedny. Hmm, gdzie ona teraz może być? Gdzie ona teraz może być? Pewnie z tym łukiem będzie ciągle chodziła, no kurczę, no teraz mam małe szanse akurat. Czekajcie, ona jest tam. Jest tam, widzę ją na niewidzialności, widzę cię na niewidzialności, elo! Wyginać, wygraliśmy! Dziękuję wam za oglądanie, mordki, jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Myślę, że sto łapek w górę, kolejny odcinek na kanale. Dziękuję za wam za oglądanie, elo!